Poranek następnego dnia. Jak widzicie, już jest za zimno na tygryska. Ptaszek nam ładnie ćwierka. Zobaczcie, niby ładna, słoneczna pogoda, a my poubierani. A dokładniej tutaj mamy nasze skafanderki. Dlaczego?
Pojedziemy na wycieczkę, na statek.
Parostatkiem w piękny rejs. Statkiem na parę. Piękny rejs. Śliweczki, mniami, mniami. Słodki ten nasz wypad. Pamiętajcie, by rybek nie karmić chlebem, bo nie można. Zobaczcie, jak płyniemy. Tam byliśmy na plaży. Z tej pięknej wyprawy chciałem pozdrowić Bosmana Marka. Ptaszki i delfinki. Delfinki sobie płyną.
No to jak zimne piwko. Przy Los Gigantes. Jest rzeźka.
Delfinek wskoczył. Pływane, zasługujemy na drugie piweczko.
Tak.
Ciap, ciap.
Ciap, ciap. Zimne, ale cieplejsze niż ocean. <laughs>
Afryka dzika, dawno odkryta. Chałupy welcome to A U. Marakuja. Zdecydowanie na następny wyjazd muszę zabrać ze sobą kamerzystę. A teraz pokażę wam, jak syrenka wchodzi do wody. Plum!
Będziemy się pluskać. I plus! Jedno piwko dla bossa, drugie dla ciamci ramci. Ciap ciap. Smakowite kąski. Mniam, mniam, mniam.